Urbex T V na kanale. Dzisiaj zwiedzamy sobie oto tą halę, jak obiecywałem z tamtego, w tamtym tygodniu. Więc no zaczynamy eksplorację tego obiektu. O, śmietnik. Widać, jak on się prezentuje. Tutaj mamy... Idziemy do tej, do tej pierwszej przy, przybudóweczki, zobaczyć, co się tam znajduje. I wtedy z, z, zwiedzimy halę. Halę lub magazyn. Nie wiem, jak nazwać. Widać, jak tutaj wygląda nawet droga do, do tego obiektu. Jest pełno śmieci, krzesełek, części samochodowych. No. Co, co możemy zrobić w takim przypadku? No my nic niestety. Jesteśmy tylko ludźmi. No, tak, tak tutaj się prezentuje. Tak, możecie to zobaczyć. No. Nie wiem, to znaczy mam, mogę tutaj się, to, tutaj się rozwodzić, wiecie. No. To jest yy, tylko i wyłącznie ha hala. Znaczy przybudówka, przepraszam was. Zwiedzimy, zwiedzimy sobie ten obiekt. Teraz wchodzimy, zmierzamy do niego. Tak on się prezentuje. Możecie sobie zobaczyć, jak on wygląda. Tutaj chciałem wam zwis pokazać, jak zwisał fragment dachu, ale no nie, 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 kamera nie złapała te, tego, tej ostrości. Mamy pomieszczenie, do którego wejdziemy, żeby wam pokazać, jak ono się prezentuje. No, chciałbym wam wszystkie pomieszczenia pokazać, ale no jak nie będzie yy, potrzeby, to nie będziemy tam wchodzić, żeby wam też głowy nie zawrac- zawracać i żeby te też filmy no nie trwały, nie wiem, z dwadzieścia trzydzieści minut, może kiedyś tak będzie. Tu mamy toaletę. Zaraz do niej wejdziemy. Tutaj mamy łazienkę, wam chciałem pokazać, się do tego wróciłem. Tu mamy umywalki już, to, to co z nich zostało, tych umywalek. Tak się prezentuje toaleta, możemy wejść zobaczyć. Tu mamy, widzicie, że już z tej toalety już chyba nie skorzystamy. Tu się już by nie dało. Tu mamy płytki, co z nich zosta- zostało. Chociaż płytki jeszcze się trzymają, widać. Nie zostały aż tak zniszczone. Yy, no, nie, nie zostały nadgryzione zębem czasu, ani niczym. Więc no, Też, żeby wam to pokazać chciałem. Jak to się prezentuje, no, no widać, że, że obiekt jest w opłakanym stanie. Jedyne pomieszczenie, które znaleźliśmy, było czyste. To jest oto to, to pomieszczenie, które się znajdujemy. Widać, o, ktoś spraye, zostawił spraye, ktoś sprzątał to pomieszczenie. No chyba widzicie w jakim celu, widzicie w jakim celu, żeby sobie, żeby posiedzieć ze znajomymi, grupką ludzi, więc no, co mogę tu więcej powiedzieć? Tak, no mogę wam pokazać, jak sufit wygląda, będę się patrzył co jakiś czas, bo wiecie, no w takich obiektach to, to róż, różnie, różnie bywa. Może coś na głowę spaść, coś lepiej trzeba było uważać. Tu macie, tutaj chyba do tej przebudowy nie wejdziemy, nie wejdziemy, yy, bo no nie, ma, nie widzę takiej potrzeby, żeby tam wchodzić, bo no to jest nic nieznaczące pomieszczenie, a też nie chcę, żeby ten film długo, długo trwał. O, tu mamy Deadpoola, który nas, który nas obserwuje. Yy, co robimy? Czy może nie wandalujemy, nie wandalujemy, nie, w takich miejscach nie. Stawiamy tylko stóp i robimy zdjęcia, no i ewentualnie filmy sobie z tych miejsc bierzemy. I to wszystko, co z takich miejsc no, możemy zabrać. Bo na tym urbex polega. Tu trzeba sobie z Deadpoolem pogadać. Nie trzeba było zrobić zdjęcie na Instagramie, więc wiecie. Serdecznie zapraszam. I od razu mogę wam powiedzieć, wszystkie linki są w opisie. Jak chcecie, to wbijajcie. Będziemy się przeszli do, następne, do następnego obszaru tej hali, żebyście też zobaczyli, jak one, jak one... Chcę wam całą tą halę pokazać, więc widzicie, tu mamy jakieś sobie kółeczko ustawić, żeby mógł posiedzieć, po, nie wiem, pogadać. Więc jest coś plus osiemnaście, no nie wiem. Już mało tu butel, tutaj akurat mało butelek widzieliśmy. Więcej w tamtej pierwszej hali. Też zachęcam, żebyście sobie obejrzeli ten film, co, co leciał w tamtym tygodniu na kanale. No i to taka, taka hala się ona prezentuje. No, więc wiecie. Możemy się przejść po niej. No. I sobie idziemy. I sobie idziemy, tak.
I sobie idziemy. Tak sobie, że to, to akurat dużo, że idziemy, idziemy. Ale no tutaj mamy. Wiecie, no nie chcę dużo też mówić, żebyście no nie powiedzieli, że słabo przygotowany czy coś. Wiecie, jak to, jak to, jak to bywa no, takich... No nie mogłem zbytnio dużo znaleźć na ten temat, więc przykro mi jest z tego powodu. Więc żałuję bardzo. No ale znalazłem tylko jedno, jedno zdjęcie. I ten. No i nic takiego no nie było, nie było opisane, co to jest, więc możemy iść dalej, już trochę pogadałem sobie. Więc idziemy dalej. No tu mamy jakieś drzewa, widać, że to taki był las, tu mamy yy, wylaną posadzkę, tu ma, widzimy płytki, więc coś tu było, jakaś hala. No wiecie, no to tak w przymrużeniu oka widać jakiś zarys, zarys murów w hali. Tam idzie, a, a zbliżamy do tej hali, co jest przed nami. I, i ten, tam sobie ją zwiedzimy, poszukam wejścia, żeby, żebyście mogli sobie zobaczyć, jak ona się znajduje, jak, co jest tam w środku. Wiecie, no, żeby też mamy wersaleczkę, możemy sobie usiąść, odpocząć, kawy się napić, kto co woli. No. Ale to wejście nie wygląda na zbyt atrakcyjne, atrakcyjne wejście, więc idziemy dalej. No, tu mamy zabite czymś okna. Tu możemy zobaczyć, co się znajduje w tym oknie. Sorry, może być rozbieżność, bo też idę i mówię i też się zastanawiam, co wam <laughs> powiedzieć. Więc no, tu mogłem pokazać okna, a tutaj zaraz macie inne ujęcie. No to też przepraszam, od przyszłych filmów inaczej się postaram to nagrywać, żebyście mieli jakąś spójność w tym, co mówię, a co jest prezentowane. Będę się dłużej zatrzymywał, więc no uczę się tego jeszcze, więc też proszę nie krytykuję, nie krytykujcie mnie. A tutaj, no niestety tu drzwi zamknięte, idziemy dalej zobaczyć, co jest. Więc zobaczymy, co się dalej znajduje. A znajduje się rozdzielnica, pewnie w której nic nie ma. Mogę wyprzedzić fakty, bo jest otwarta już. Tu mam zalew. No jak mówiłem, nic w tej rozdzielnicy nie ma, więc no sorry, no już ktoś się zabawił i to wyniósł. Więc sorry, no widzicie, no to w tej chwili macie też kolejny taki błąd.
Bo, no mówię, no kończę zdanie, już od, odeszło od tego, przepraszam. Więc na tym sobie zostaw, mogę wam powiedzieć, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i kliknijcie dzwona, żeby być na bieżąco na kanale. Dziękuję.